Ostatniej sesji w punkcie interpelacje pan radny Ryszard Befinger odniósł się do mojej osoby, po którym został napisany artykuł w Tygodniku Pułtuskim, w tym numerze, gdzie pana zdjęcie jest na pierwszej stronie. Ja przytoczę. Ja nie będę pana oceniał z wyglądu. Jak twierdzi publicznie obgadany radny Adam Prewęcki wyraźnie pił do niego, pisząc, że burmistrz załatwił synowi jednego z radnych miejskich mieszkanie. Gdy Befinger, tutaj właśnie podkreślam, o co mi chodzi dokładnie, gdy Befinger się o tym dowiedział, próbował na gorąco rozmawiać z Prewęckim telefonicznie i nakłonić go do jakichkolwiek wyjaśnień, ale ten nie odebrał i nie oddzwonił.
Ja przepraszam, panie radny, przepraszam, czego dotyczy ta interpelacja? Gdyby pan mógł sformułować, o co chodzi w interpelacji, czy być może jest to kwestia spraw w wolnych wnioskach.
To ja już właśnie powiem. No to ja już to mówię, o co chodzi.
Proszę zatem.
O to chodzi, że mam billing, że rozmawiałem telefonicznie z panem Ryszardem Befingerem. Jeśli pan Befinger pozwoli, mogę podyktować numer telefonu, który mi w billingu Orange wyskoczył. Rozmowa trwała 4 minuty 9 sekund, 3 dni po artykule, więc ja skończyłem.
Ale ja bym prosił, czego dotyczy interpelacja?
Panie Przewodniczący, na ostatniej sesji w punkcie interpelacje, również w tym punkcie interpelacji pan radny Befinger zabrał głos i pan nie zapytał się, do czego dotyczy ta interpelacja, więc proszę, ja skończyłem.
Wszystkie interpelacje, jakie w dniu dzisiejszym zostały zgłaszane, one kończyły się oczywiście wstępem, ale później konkretnym pytaniem i konkretnym wnioskiem. Więc prosiłbym, no oczywiście wstęp jest niezbędny w wielu przypadkach, ale żeby kończyły się wnioskiem.
No to zadam pytanie. Zadam pytanie do pana przewodniczącego Komisji Stałej. Dlaczego napisał pan, że nie odzwoniłem, gdy billing Orange wskazuje, że 4 minuty 9 sekund z panem rozmawiałem.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę,
Chodzi o zarzuty.
czy są kolejne interpelacje? Bardzo proszę, pan radny Cezary Gębski.
Szanowny Panie Burmistrzu, jako przewodniczący Klubu Radnych SLD zwracam się z jedną interpelacją do Pana i już mówię, o co chodzi. W dniu 13 września zeszłego roku poinformowaliśmy Pana Burmistrza o podjętej decyzji w ramach klubu SLD i zmianie członka, znaczy propozycji zmiany członka w Zespole do Spraw Mieszkaniowych. To było 13 września, nie dostaliśmy żadnej odpowiedzi. W dniu 15 listopada ponownie złożyliśmy pismo, w którym poinformowaliśmy, że w klubie radnych SLD nastąpiła zmiana, to znaczy jeden kolega został, no nie jest już z nami razem w klubie, natomiast w związku z powyższym poinformowaliśmy pana burmistrza i zaproponowaliśmy koleżankę członka klubu radnych SLD do zespołu mieszkaniowego. A dlaczego? A dlatego, że uchwała z 11 marca 2005 roku W punkcie czwartym, podpunkt drugi. Zespół do spraw mieszkaniowych powoływany jest przez burmistrza miasta Pułtusk. Zespół składa się po jednym przedstawicielu z klubów radnych Rady Miejskiej oraz po jednym przedstawicielu burmistrza, Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej i zarządcy mieszkaniowego zasobu gminy. Tak więc to nawet tą informację podawał na sesji pan przewodniczący o zmianie w klubie radnych i moje pytanie jest następujące. Czy od 15 listopada, odkąd pan burmistrz wiedział o tym, że klub radnych składa się już nie z czterech, a tylko z trzech członków i dotychczasowy członek klubu radnych SLD, który jest w zespole mieszkaniowym, nie powinien już, przynajmniej z naszego, tak jak tu mówi uchwała, z naszego klubu radnych być przedstawicielem, bo już nim nie jest. Do dnia dzisiejszego, czyli po prawie dwóch miesiącach, po ponad dwóch miesiącach nie mamy żadnej informacji i pytanie, czy od 15 listopada były zwoływany zespół mieszkaniowy, czy były podejmowane uchwały i pytanie również, czy te uchwały są ważne w związku z powyższym, bo ten artykuł wyraźnie mówi, że zespół do spraw mieszkaniowych składa się po jednym przedstawicielu z klubu radnych Rady Miejskiej. I jeszcze może... Aha, bardzo bym prosił o udzielenie informacji ustnej, ale również pisemnej. Jeszcze chwileczkę. Tak, ale ja rozumiem, tylko że uchwała wyraźnie mówi, że musi być, prawda? No, dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, czy są jeszcze interpelacje? Nie widzę, zatem zamykam ten punkt porządku obrad. Przechodzimy do kolejnego punktu czwartego. Podjęcie